Cześć, z tej strony Dominik Wrzosek i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o kondycji projektu. W jaki sposób jesteśmy w stanie ją skonfigurować, jak ją dodawać oraz jak później też możemy patrzeć na jej historię, czy z poziomu wielu projektów, jak możemy odfiltrowywać projekty po właśnie poszczególnych kondycjach. Na początku przejdziemy do konfigurowania tej kondycji projektu. W tym celu potrzebne jest, abyście mieli uprawnienia administratora systemu. Więc żeby skonfigurować kondycję, należy przejść do administracja, ustawienia systemowe. Tutaj mamy czwartą zakładkę kondycja projektów, taka zakładka z serduszkiem. I mamy tutaj dostępne trzy kondycje: dobra, średnia, zła. To są kondycje, które domyślnie są dodawane do środowiska. Oczywiście każdy z Was na Waszym środowisku możecie to edytować, zmienić, jeżeli te trzy wartości byłyby niewystarczające. Tutaj macie opcję dodaj, po prostu podajemy nazwę, wybieramy kolor, w jakim będzie oznaczana ta kondycja, a jeżeli stosujecie inne nazewnictwo, dobra, średnia, zła, to tutaj też możecie przejść i zmienić kolory. Dodatkowo tutaj w tej rzeczy konfiguracyjnej również jest drag and drop, za pomocą którego możemy zmieniać kolejność poszczególnych kondycji. Będzie to miało wpływ na listę rozwijaną kondycji na projekcie, czyli zgodnie z tą kolejnością te kondycje będą właśnie wyświetlały się w momencie, kiedy, nie wiem, kierownik projektu będzie wybierał kondycję. Może powinniśmy w ogóle zacząć od tego, czym jest ta kondycja i do czego ona będzie nam służyła. Kondycja jest to taka subiektywna decyzja, odczucie kierownika projektu i jak idzie jego projekt. Dlatego mamy właśnie trzy wartości: dobra, średnia, zła. Z perspektywy pojedynczego projektu ona może nie będzie miała dla nas znaczenia, jeżeli chodzi o patrzenie, czy ten projekt jest w dobrej, średniej, złej kondycji. Natomiast z perspektywy kontrolowania wielu projektów, na przykład też kontrolowania portfela projektów, to już jest dosyć istotne patrzenie na kondycję, ponieważ jeżeli chcemy podjąć jakieś działania, gdzieś jest potrzebna pomoc, to najczęściej w pierwszej kolejności musimy skupić się na tych projektach, gdzie jest zła kondycja. No bo jeżeli gdzieś jest dobra, to prawdopodobnie wszystko toczy się zgodnie z planem, ktoś, kierownik projektu daje sobie radę, więc nie ma potrzeby interweniowania, więc tak naprawdę skupiamy się właśnie na tych kondycjach Na złej, na średniej. Więc tak, tutaj definiujemy te kondycje. Teraz, jeżeli chcemy przypisać kondycję do projektu, to przejdziemy do przykładowego projektu. Może ja utworzę nowy projekt, żebyśmy tutaj też zobaczyli, jak to wygląda od samego początku. Więc klikam w przycisk nowy projekt, podaję nazwę tego projektu, nazwijmy ten projekt po prostu projekt kondycja. Klikam dodaj, zostawię tutaj też informację, że chcę skorzystać z wszystkich funkcjonalności na tym projekcie. No i tradycyjnie po tym, jak utworzyłem nowy projekt, jestem przenoszony do ostatniej zakładki ustawienia projektu. Za nazwą projektu widzimy właśnie takie serduszko, które jeszcze nie ma uzupełnionego tła. To oznacza, że ten projekt, domyślnie projekt, który tworzymy, nowy projekt, on nie ma żadnej kondycji takiej narzuconej. Aby dodać kondycję do projektu, należy właśnie kliknąć w to serduszko, które jest tutaj widoczne. Też w tym oknie będziemy widzieli na samym początku, że ten projekt nie ma żadnej kondycji projektu i aby dodać nową kondycję, należy tutaj właśnie kliknąć w pole ustaw kondycję projektu. Klikamy domyślnie, tak jak mówiłem w ustawieniach, ta lista jest właśnie w takiej kolejności. Tutaj kondycja dobra nam się wyświetla i do takiej kondycji możemy dodać opis. Czyli tutaj dodajmy sobie przykładowy opis. Wszystko idzie zgodnie z planem. Klikam zapisz i ta kondycja, którą dodałem, pojawia nam się w historii. Jeżeli chodzi o historię, to nie ma możliwości tutaj jej edycji, czyli dodajemy komentarze o tej historii, ale później nie możemy już ich edytować. I tak naprawdę, jeżeli ja zamknę ten modal, to tutaj projekt zmienia się na tą kondycję, którą ustawiłem. I jeżeli załóżmy teoretycznie, że mija pół roku, coś się dzieje z naszym projektem, pojawiły się jakieś ryzyka, zmieniam kondycję na średnią albo złą, czy że ten projekt jest zagrożony, wchodzę, mogę zaktualizować tą wartość dobrą poprzez nadpisanie nowej informacji. Czyli w tym wypadku powiem tutaj, że ta kondycja jest już średnia i dodaję do tego komentarz, czyli pojawiły się nowe ryzyka, projekt będzie opóźniony o 3 miesiące.
Klikam zapisz i teraz projekt zmienił wartość właśnie na kondycję średnią, ale tutaj cały czas mamy historię tego, jak przebiegała ta kondycja, kiedy, kto zmienił tą kondycję, na jaką wartość oraz w jaki sposób to skomentował. Nie ma obowiązku dodawania tutaj komentarzy do tej kondycji, natomiast to znacząco poprawia tutaj zrozumienie, czym jest właśnie ta kondycja średnia, czyli kierownik projektów powinien jednak dodawać taki opis pozwalający zrozumieć, dlaczego ta kondycja jest średnia. Tak jak mówiłem na wstępie, z perspektywy pojedynczego projektu nie ma to znaczenia, czy tutaj będzie dobra, średnia, zła, to przyda nam się do kontrolowania wielu projektów jednocześnie. I jednym z takich miejsc są chociażby portfele projektów, czyli jeżeli mamy jakiś portfel projektów, załóżmy projekty strategiczne i na przykład do tego portfela dodam projekt właśnie kondycja projektów, to tutaj widzimy projekt kondycja pojawił nam się na liście, na razie jako inicjatywa, ale widzę też, że tu jest kondycja średnia i po kliknięciu w tą kondycję mogę zobaczyć bez wchodzenia w szczegóły projektu, z czego ta kondycja wynika oraz jak i kiedy następowały zmiany tej kondycji. Czyli widzę, że no akurat w tym wypadku dodawaliśmy to od razu, że minutę temu pan Daniel napisał, że pojawiły się nowe ryzyka, projekt będzie opóźniony o 3 miesiące, ale nieco wcześniej wszystko szło zgodnie z planem. I w taki sposób możecie Państwo też prześledzić sobie po kolei zmiany na takich projektach, jeżeli chodzi o kondycję, i też to pozwala nam przefiltrować w ramach portfela, czy po pierwsze też posortować gdzieś po tym, jak idą te projekty, gdzie mamy kondycję złą, gdzie średnią, gdzie dobrą i w ten sposób możemy zarządzać. Też na wielu ekranach, chociażby w raportach czy w przeglądach, będziemy mogli filtrować po kondycji, czyli będziemy mogli później, już może przechodząc po kolei po ekranach, dodać tutaj projekty i powiedzieć, że chcemy zobaczyć wszystkie projekty w naszej organizacji, gdzie kondycja jest właśnie równa zła lub na przykład też średnia. Czyli w tym wypadku też wybierzemy sobie kondycja równa zła i średnia. Tutaj dodamy znacznik lub klikamy filtruj. Więc widzimy, że łącznie w systemie mamy 6 projektów, które mają średnią bądź złą kondycję. Jeżeli chcielibyście Państwo zobaczyć, jak tworzy się raporty, ja o tym już nie będę opowiadał, to w rogu tego filmiku pojawi się tutaj odnośnik do tego, jak tworzyć raporty, więc polecam kliknąć i zapoznać się z tym, jak tworzyć raporty. Ja za to pokażę teraz, w jaki sposób jesteśmy w stanie też tą kondycję wykorzystać w przeglądach projektowych. W tym celu przechodzimy do zakładki PMO Przeglądy i jeżeli mamy jakiś utworzony raport, to po pierwsze, tak jak wcześniej mówiłem, też czy w portfelach będzie widoczna tutaj kondycja i będziemy mogli też posortować po tej kondycji, czyli pokazać tutaj załóżmy tylko projekty te, które mają średnią i złą kondycję. Jeden z naszych klientów w czasie takich cotygodniowych spotkań, gdzie też udział bierze zarząd, właśnie opowiadał o tym, że u nich ten zarząd skupia się na tym, żeby w pierwszej kolejności na takich cotygodniowych spotkaniach omówić projekty ze złą kondycją, jeżeli starczy czasu, to wtedy z średnią, no i na końcu wtedy też z kondycją dobrą, więc to też jest bardzo fajny pomysł na wykorzystanie tej funkcjonalności. Natomiast jeżeli ja tutaj dodam sobie z powrotem <clears throat> nasz projekt kondycja, to jesteśmy w stanie również tą kondycję nieco mocniej wyświetlić w szczegółach takiego przeglądu. Czyli jeżeli mam przegląd, wszystkie dane zaciągają mi się z poszczególnych zakładek na projekcie i widzę też tutaj, że automatycznie zaciągnęła mi się kondycja średnia, pojawiły się nowe ryzyka, projekt będzie opóźniony o 3 miesiące i ta informacja została dodana 4 minuty temu. Jeżeli nie macie Państwo takiego okienka z kondycją w szablonie przeglądu, to tutaj jedynie przypomnę, że sami możecie konfigurować ten szablon przeglądu i jeżeli chcemy dodać pole związane z kondycją, to w zakładce przeglądy, szablony, jeżeli mamy jakiś na przykład przegląd miesięczny, to należy tutaj po prostu po prawej stronie wybrać takie pole jak kondycja, czyli mamy je właśnie w zakładce podstawowe czy informacje projektowe, za zakładką podstawowe i jest kondycja projektów. I jeżeli ja przeciągnę taki element tutaj na listę, tak jak kondycja projektów, w tym miejscu automatycznie będzie zaciągała nam się właśnie ta kondycja projektu. Myślę, że to tyle. Takie krótkie wprowadzenie odnośnie i wytłumaczenie funkcjonalności kondycji projektów. Mam nadzieję, że ta funkcjonalność pozwoli Wam lepiej zarządzać się Waszymi projektami. Więc jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytanie odnośnie tej funkcjonalności, śmiało piszcie do nas. Tutaj też macie pomoc z kontaktem wsparcia, gdzie możecie zadać konkretne pytanie odnośnie funkcjonalności. Dzięki wielkie i do usłyszenia.